Siemka, tu wierzba, dzisiaj z nami jest delti, jesteśmy na parkurze U S K K F A. Na Skype'ie jest dzisiaj ze mną gościnnie Luczi, przywitaj się.
Witam i Delti. Przywitaj się.
On na przywitanie spadł. <laughs> Fuch. Dobra. On tam zapierdziela i spada co chwilę.
<laughs> Koniec.
Więc może my zrobimy tak. Puch. Fuch, tak może bardziej weźmiemy to na logikę. Uff, kurwa nie. Dupa. Użyjemy zaraz tej płytki zapisu. Delti jak bot. Biegnie tak i kurwa spada cały czas. Ej, ale bez jaj. Ja go nie chcę obrazić, ale tak wy...
Udostępnij. Udostępnij mi ekran.
Nie, bo lagi będę miał, ale on tak...
Trudno.
On tak centralnie jak bot. Chcesz udostępnić ci?
No.
No podczas nagrywania udostępnianie ekranów rozpocznij. Czekaj, to się muszę cofnąć.
Ale lagi.
Patrz, patrz, Delti. I spadł. <laughs> I jeszcze raz biegnie. I jeszcze raz biegnie. I jeszcze raz. On się zaciął, czy co? Widzisz, czy nie?
No ale straszne lagi.
O, stanął, stanął. Musi przemyśleć decyzję. Ja przemyślałem tak jak on i spadł. Widzę, że Delti trenuje skilla. Ale on jest spoko. Fuch. Ajajajajajajajaj. Cholera. Fuch. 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 Fusrodach! I ja doleciałem. Sobie zapiszemy, że tu jesteśmy. Pyk. Kto jest na serwie? Lol, jest S K K F, Cubixmaster, Screaming. A iDelti wysz... Wyszedł? Ty, on się chyba wnerwił i wyszedł z serwa. Czaisz?
<laughs> Bo ty tylko się pokazuje ten, admini się tylko pokazują, nie?
Yy, nie, wyłączyłem sobie widoczność innych graczy, wiesz?
Aha. No to dawaj, ciśnij parkour, ja będę patrzył.
Nie, nie, czekaj. Patrz, ile ludzi śledziło Deltiego. Aż mi F P S od razu spadł, jak wziąłem.
Dobra, trochę gościnnie sobie z innymi ludźmi pobiegamy. Fuch. Nie mogę dolecieć. Dobra, wyłączymy ich, bo bez sensu. Była iDelti, nie? Taki wieczorny special, jeszcze może dzisiaj go wrzucę. Niedługo się będę z wami żegnał. Spróbuję przejść tą mapę, ale to jest na hardzie, więc może mi to nie pyknąć. Na hardzie jest ciężko, nie powiem.
To jest hard?
No ja na hardzie jadę.
Przecież nie przejdziesz tego. Ja bym to przeszedł, ale ty byś nie przeszedł.
No to, to ty, cicho tu, kurwa. A to nie w tą stronę.
No najpierw musisz rozpędzić się. Jezu. Jaka lama, daj mi swoje konto. <laughs>
Spieprz. Negatywa sobie poproś, niech ci da.
Przecież nie przejdziesz tego, spadniesz.
Czekaj, zapisujemy, że tu jesteśmy. I o kurwa, fuch.
<laughs> Jaka lama. <laughs>
Ty. Minecraft Pucci.
Grać nie umiesz.
Minecraft Gucci.
<laughs> Dobry checkpoint. <laughs>
<laughs> Kurwa, jeszcze raz muszę przejść. Czy mam lagi, bo ci udostępniam ekran.
To jasne. <laughs>
Nagrywam na dwudziestu F P S-ach. Fuch.
Przecież nie nagrywasz.
Nagrywam cały czas.
A czemu masz niebieskie nagrywanie?
Bo sobie ustawiłem taki kolor.
Wow. Jak ty nawet na pierwsze nie potrafisz wskoczyć. O, i leżysz.
Delti też nie umiał. <laughs> Aż się wyszedł z serwera.
Ale lamy jesteście.
To szedłem dalej niż Delti.
A wiesz, dlaczego Deltiego nie widać?
No.
Bo on nie jest adminem tutaj, nie nikim.
Jest. Czekaj, pokaż i Delti. Nie ma. Czekaj, jeszcze raz zrobimy.
Idel.
Ale nie trzeba do końca pisać. Widzisz, już go nie ma. A patrz, jak zrobię na przykład sub, pokaż sub i będzie od razu Cubixmaster. Zlokalizowało, widzisz? Takie bukitowe sztuczki. Kurwa, mam to w dupie.
Wow.
Idę na easy i przejdę za pierwszym.
Tak, pewnie tak.
Patrz, S K K F leci! Uuu! Cześć! Cześć! Co u ciebie? Yo, ziom! Aż słyszę innych ludzi, jak to zapierdzielają, nie? Cubixmaster. No to mamy dzisiaj odcinek z gośćmi.
<laughs>
Ale dobra, bez jaj. Idziemy na parkurę, nie będziemy im truć tutaj dupy, bo...
Bo mają czat wyłączony.
Tak, i tak pewnie mnie nie widzą. Sobie pooglądaliście, S K K F ma nawet pelerynkę.
No weź, tutaj dziewięćdziesiątka mogła być.
O, S K K F idzie na, ze mną na parkura. Cześć! No i poszedł. No nie. No nie.
Daj mi swoje konto, ja chcę pograć tam.
Nie.
Daj dziewięćdziesiątkę tutaj.
Wierzba pasów.
No, facet.
Ja nie umiem <laughs> dziewięćdziesiątki. Nie ucz...
No jak nie?
Nie uczyłem się. Ten jak leci i spadł.
No ale...
<laughs> Za szybko leciał. Ja mam lagi, bo jeszcze ci udostępniam. Zaraz przestanę, jak będę miał tak dalej.
<laughs>
Hm, spadł.
S K K F też się uczy.
Ja to przechodzę normalnie, tylko tu mam takie lagi. A tak to mam sto pięćdziesiąt F P S ów jak ten. Jak nie nagrywam.
Czemu ty się cofasz tak? Przecież nie musisz się cofać.
Się nie cofam, ja idę dalej.
Nie, ale się cofasz w sensie, że tak o, do tyłu klawisz i dopiero do przodu.
Bo mam lagi i podczas skoku mnie zwiesi.
Co?
Kurwa, checkpointa zrobiłem. Dobra. Yy, przestajcie udostępniać, bo mam lagi i spróbuję. Powinno być o wiele płynniej.
Jaki frajer. Ja chcę pograć.
Zobaczysz sobie na nagrania.
Ja chcę pograć.
Cholera, zdenerwowałem się. Na trzydziestu F P S-ach ciężko się gra, nie powiem, ale lecimy.
Dobra, ja idę. Koniec na dzisiaj, no.
Idziesz? Dobra, to my kończymy razem z Luczym, żeby to króciutkie było. Widzicie, był z nami Cubixmaster z K K F, iDelti. Było grubo, żegnamy się z wami. Luczi, pożegnaj się.
I było fajnie. No i cześć. <laughs>
Siemka.